Witam wszystkich. Dzisiaj połączyłem dwie samice razem, tą rudą i tą czarną. Oni już razem siedzą przez 7 godzin. Przez te 7 godzin nie było nic złego, czego oni by mogli zrobić jedna drugiej, czyli oni sobie już teraz ładnie siedzą. Jeszcze nie siedzą tak, żeby jedna przy drugiej siedziała, ale i nie ma takiego, żeby oni tam się bili między sobą, czy jeszcze coś. Jak połączyć te dwie samice razem, już wam powiem. Trzeba sobie zrobić, no akurat tu możecie widzieć, jest takie bliskie spotkanie jednej z drugą i oni wcale nie reagują. Normalnie sobie siedzą, jedzą i wszystko u nich jest w porządku. Nie ma czegoś takiego, żeby oni bili nogami czy atakowali jedna drugą. No tak sobie cicho, spokojnie siedzą i jedzą. Jestem bardzo zadowolony przez to. Tu można widzieć akurat ten i te dwa króliczki to są dzieci od tej rudej, a reszta młodych to jest od tej czarnej dziewczynki i oni wszyscy razem gonią. Nikt nie po nikim nie skacze, nikt nikogo nie bije, nikt na nikogo się nie wspina. Wszystko u nich jest dobrze. Powiem jeszcze, że królicy są, że już oni zaś kotni. Widziałem to tydzień temu, że oni już chcą do samca. Oni zaczęli przy siatce jedna do drugiej wskakiwać, pokazywać tym, że oni chcą już się parować, to puściłem ich do samca i oni już zaś jest kotni. Akurat ta dziewczynka jest taka bardzo miła, strasznie lubi być na rękach, lubi się głaskać, a to jest dzikus. Ona nie chce, żeby ją głaskali. Ona zawsze ucieka i się denerwuje, także staram się ją nie ruszać. Nie chce, no to nie chce. A to na odwrót. O, przyszedł samczyk. O, jaka mama, takie dzieci. Na przykład te to są idealne. Te co od niej, to oni też takie bardzo ręczne. Oni strasznie lubią być na rękach. No to są dzikusy. Tak, mamulka. Mamulia. Mamusia. Moja malutka mamusia. Połączyłem ich razem. Chociaż za łóżko się pogłaskam. A to można głaskać. I jej dzieci też takie są. Przyjazne też, można sobie normalnie przyjść, wziąć ich, pogłaskać, pociskać.
Jak te króliki połączyć razem, już wam pokażę. Trzeba zrobić tylko taką ściankę jak tu, czyli siatki, żeby one jedno drugą widzieli, mogli sobie normalnie podchodzić jedno do drugiej. I w taki sposób przez 3 tygodnie, żeby oni jedno drugą widzieli. Potem po 3 tygodniach puścić ich do samca, jak oni będą chcieć oczywiście. Jeśli samiec ich dwóch pokryje, dać jeszcze tak z tydzień, 10 dni, żeby oni byli osobno, żeby oni już zrozumieli, że oni są kotni. I jeśli oni już będą wiedzieli, że oni kotni, oni już nie będą wtedy się wspinać jedna na drugą, nie będą męczyć jedna drugą, a będą sobie na spokojnie siedzieć, jak możecie teraz widzieć, i się cieszyć życiem. Czy jest to źle, że królicy są kotni, a małe przy nich? Nie jest to źle. Powiem szczerze, że niektórzy mówią, że to jest źle. Nie. Tak jak do 20 dni, do 21 dnia samica karmi młodych, no a potem oni tylko pod nią podłożą, ale tam już nie ma mleka, czyli ona już ich nie karmi. Ona już nie wydaje swoją energię, którą potrzebuje na rozwicie młodych w mleko, a tylko wydaje na młodzież, czyli te już możecie widzieć, on tu przychodzi sobie popić wody i ucieka dalej. Chcę sobie zostawić tą dziewczynkę bialutką i tam jeszcze jest od tej czarnej taka rudo-biała. Tu ona siedzi. Jak myślicie, zostawiać ich czy nie? Napiszcie. Czy wam takie króliki się też podobają, takie, żeby były białe, białe-rude, bo niestety ta króliczka, ta dziewczynka ode mnie już powinna pojechać za chwilę. No jak jeszcze jakieś pół roku, maks rok i ona pojedzie ode mnie, bo już z niej nie weźmiesz dużo młodych wtedy. No jak, można wziąć, ale już nie chcę ją wtedy męczyć, bo 3 lata dla samicy to jest już tak naprawdę dość dużo i ona już potem potrzebuje porządnego wypoczynku. A mam takich ludzi, którzy chcą króliki za darmo dla dzieci i oni będą czekać długo, żeby dostać tego królika za darmo. I mam dwie panie, które już czekają ponad rok, że ta króliczka się zwolni od tego, żeby dawać młode i oni sobie ją weźmą na dożywocie.
Tak jak oni chcą dla dzieci, ale nie chcą kupować, chcą za darmo, to powiedziałem, że jak ta będzie miała 3 lata, to wtedy ja ją oddam. Tak jak młody już wtedy z niej nie trzeba brać. Ona już wtedy sobie powinna odpoczywać. Takie jest moje zdanie. To ja zawsze tak tego się przytrzymuję, że 3 lata dla króliczki to jest taki ładny termin. Po tym terminie ona już powinna odpoczywać. Jasne, że na przykład w lecie to też oni siedzą, nie dają mnie młodych. Ten u mnie akurat ta mi się okociła w sierpniu. Tak, ta się okociła w sierpniu, ale ona bardzo chciała do samca. Ja wtedy nic nie mogłem z tym zrobić. Ona przerzucała wodę, ona przerzucała te karmidła wszystkie, ona non stop się drapała, ona non stop biła nogami. Musiałem ją puścić do samca. To samo miała ta, ale o miesiąc wcześniej. Czyli między tymi królikami jest miesiąc różnicy. No, mamulia. Tak lubisz się głaskać. No. To chcę, żeby ja ciebie zostawił u siebie na dożywocie. Łóżki czyste, czyste. Tak. Zostaniesz tu u mnie na zawsze. Także tak się łączy samice, samców nigdy się nie łączy, bo oni będą się bić stale. Będą się bić bardzo ciężko, także łączyć samców nie polecam. A samiczki to zawsze. Zawsze można połączyć, potem rozdzielić. Tylko że akurat króliki są stadne zwierzęta, oni bardziej lubią, kiedy oni siedzą razem, kiedy ich jest dużo. Moim zdaniem to jest najlepiej, kiedy jest ich dużo, kiedy oni mogą jedna drugą wylizać, wyczesać i tak dalej. Takie króliki nie są takie, żeby się bić. No, jeśli chodzi o samice. Samce to jasne, że zawsze będą się bić, a samiczki to zawsze cicho, spokojnie siedzą i się nawet nie gryzą. I ci taki maluszek. Dobrze, wszystkim miłego dnia, miłej niedzieli. Do zobaczenia.